Strzałeczka, witam was w Lego Harry Potter lata pięć siedem. Kontynuujemy e, rozgrywkę. Jestem skrejzolowany w ogóle. I mam zamiar w te... Mam zamiar skończyć tę grę. Serio, mam zamiar. Zresztą wszystkie aktywne... O, czekajcie, tam coś jest różowego. Uhuhu. Uhuhu. Czekaj, czekaj. Dobra, potem się tym zajmę. Zajmę. Um, wszystkie aktywne let's playe, które są teraz, dokończę. A potem e, może bym tak e, po prostu zmienił charakter kanału czy coś. Żeby robić raczej takie, znaczy nie do wszystkich gier, które zacznę, będę robił let's playe pełne, tylko po prostu na przykład e, zacznę jakąś grę, nie? I będzie taki kilkuodcinkowy gameplay po prostu. Bo wiecie, zamierzam kupić nowy komputer. O, a wtedy będzie można nagrywać i nagrywać. Będzie sranie materiałami. No i jakby nie można tego od razu czarami rozwalić, no. Poziom, nie. Poziom, poziom, musi być poziom. No poziom. Ja ogólnie to chyba dzisiaj zrobię dłuższy materiał, taki na dwa poziomy, bo to się ostatnio strasznie zaniedbałem, nic nie wrzucałem. Przepraszam was bardzo. Przepraszam, serio. Ale trudno. Czasu nie miałem. Takie życie. W końcu. Tak, to ogólnie dzisiaj jest dwudziesty szósty i ja to dzisiaj wrzucę. Yy, może jeszcze nagram dzisiaj, ale nie wiem, czy wrzucę coś z Settlersów. Yy, jak uda mi się Anno dwa tysiące, Anno tysiąc czterysta cztery, tam to dojść do tamtego momentu, w którym się ostatnio zbugowało, coś nie chciało dalej pójść. Yy, i dalej będzie się nagrywało i będzie dobrze, to może Anno jeszcze. A jak się nie uda, cały czas będzie zbugowany, to po prostu się skończy tą serię. Na tym momencie. Albo save'a z następnego poziomu się z-, ściągnie z internetu, wgram i po prostu będę kontynuował, o, pomijając tamto. A, miecz Gryffindora! Zdziwiona jest. A, zaraz będzie, rozumiesz, rozumiecie, tortury robiła.
Harry'ego zrobili jakiegoś kloca z Harry'ego. O, Peter Pettigrew. How sweet. Luna Lovegood, ten taki skraciu jakiś i mister Master Ollivander. Chyba. Ollivander czy Gregowicz? Było tam ich kilku, było jakiś Gregowicz był i Ollivander chyba. O, zabrali mi różdżki. Ale Ron ma nadal ty świstoświnkę. <laughs> Tak, świstoświnka jest potrzebna, żeby donicę zrzucić. O je, mamy kwiata. Mamy kwiata. Mhm. Uuu, ciekawe tutaj. Uhuhuhuhu, monet, monetissimo. Dobra, będziesz to nosił. W tym, w tym czasie reszta musi zdobyć albo co tam się będę bawił. Po prostu okulary i te okulary na pewno mi pomogą. Ale Ron chyba już nie ma tam tego, co światło zgarnia. Kocioł czy nie kocioł? Nie, to nie kocioł. To jakaś inna kupa, może skrzynka. Czy coś, no skrzynka. Tak, a my oczywiście potrzebujemy klucza, bo jakże inaczej. No tak. Tutaj różdżki nie ma, to nic nie zrobimy. Jest i klucz. Już myślałem, że go podniesie różdżką. To by był fail wielki. I jest skrzynia. Znaczy nie skrzynia, sorry. Cauldron, kocioł. Dude. Układaj się nóż. Dobra. Oni wszystko zawsze różdżkami układają, a teraz tak tradycyjnie, normalnie. Ron, a nie, Ron jednak ma to, ma to główienko takie. Ron, ty idioto, bo się inaczej nie wyrażę. No co za debil. No. Mam pomysł. Bierzmy świ-, świnkę. A zapierżaj mi z tym. Dobra.
Uff. Nareszcie. Dobrze, teraz... Yy, niech stanie się światłość. Kurczę, już powiem wam, te gry Lego mnie znużyły. Dobra, ktoś inny będzie to nosił, bo ja z nim nie wytrzymam. Już pragnąłbym, rozumiecie, wszystkie serie zakończyć. Tak dalej, jakieś strzelanki, R P G jakieś nagrywać, ale komputer niestety mi nie pozwala. Szczerze, to będę gadał. Dobra, Ron. Wybieram cię. Coż my tuż mamy? Uuu, skrzyneczka. Ollivander. Super, przyda się. Czyli to jednak Ollivander jest. Dobra. Potrzebujemy jeszcze... A założę się, że to będzie tutaj. Ollivander, chodź pomóc, bo ta ciemięga mi nic nie pomoże, no. O, jest. Chyba. Noż kurde. Mm. A mi się tak baguje to wszystko, albo nie wiem co. No i niby co to jest? A, mucha. Mm, tu pająki. A, dobra, ładnie. Pomogli mi odkryć coś. A mianowicie to. No to jak już powiedziałem, nużą mnie te gry Lego. Za dużo tego. Już obiecuję, że z żadnej nie nagram. Obiecuję. Uff, to troszkę już takie nudy, nie? Dobra, otwierajcie się. No i co to jest?
No nareszcie. Cóż to będzie, cóż to będzie... Co? A, ten z Gredziu. To jest ostatni poziom z tego co widzę. Miecz Gryffindora, co on tu robi? O, to, to, to głowa ma ciekawą dość. Mm, Bellatrix Lestrange. No, wiedziałem, że się nie obejdzie bez bossa. Okej, ktoś mnie tam powiadomił, jak jest tarcza, więc ja już się tych pojedynków nie boję. Nie, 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 nie. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak jest. Nie, no jak była tarcza? Czekajcie, ja pamiętałem, no, ktoś mi tam pisał w komentarzach. Kurde, demo. Chyba wiem już jak. Czekajcie. Zaraz wracam, tylko sprawdzę coś w komentarzach. Dobra, moi drodzy, ja już wiem jak jest. Jest spoczko, już umiem. Spokojna głowa, J. Znaczy, bo ja mam zmienią, zmienioną klawiszologię. U was, jeśli nie zmienialiście do starej, pod starej gry, to będzie K. Z tego co wiem. No. So, let's go. I sobie wybierzemy Aquamenti. Aquamenti. U, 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 u. Sorry, że tak nic nie mówię, ale się skupiłem. Okej.
Hu, hu, hu. Zaraz Malfoy będzie dead. I nastała ta chwila? No tak. No zdech pies. Jeszcze Bellatrix, oczywiście. Tylko że Be- z Bellatrix to będą inne jaja. Trzeba wyczuć ten moment. I... Buja. Ej, no, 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 ty frajerze jeden. Ech. Wiedziałem, że nie pójdzie tak prosto. Ale patrzajcie, tam jest w środku w kominku jest postać. Nie pytajcie skąd wiem, zauważyłem taki jakoś przez przypadek. No dobra, może ja teraz walczę z tą. No dobra, chodź baby. Myślisz, że jesteś dobra? Nie jesteś dobra, jestem Harry Potter. I Krejzol w sumie jestem też. Walczysz z Krejzolem, ty nie wiesz, z kim zadzierasz. Ze, ze, ze mną. O kurde. No coś tak mnie przekręciło. Muszę być wprost, żeby tarczę załączyć. Kurde, z Malfoyem szło prościej. No dobra, decydujący ciąg. Dziwką. O fuck. No tak, no oczywiście. Jak zwykle. Daily Motion. Uuu, to jeszcze nie ostatni pojedynek z tego co widzę. No. Daj. Daj, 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 daj. Będziesz szczapami do mnie rzucać. A to kurde. A to. Hapaj dzidę. Dobra, jeszcze jedna szczapsa i została i potem... No, jesteś moja.
He, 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 he. No, to wrócili. Syn z matką. Ej no, fuckerzy jedni. Co ja mam tu z tym robić? Dobra, będzie skrzynka, to sobie daruję już. Ty to się Bellatrix normalnie zamknij, no. Taka mocna to ty tylko w, w, w gębie jest. No, trzeba będzie unikać teraz. I skok w bok. He, he, he. Nędza jakiś globus. No dawajcie coś ciekawszego. I co, może jeszcze ja, ja w nią rzucić czymś, co? Dobra. Jest skrzynia. O, powróciła Bellatrix. Co teraz weźmie? A. Shaolin, pojedynek mistrzów. O, patrzcie jaki Bóg. O Jezusie. Dobre. To była pułapka. Dobra. Tarcza. Tarcza! Kurde. Miałaś fuksa. Kobiecino. Czemu ja muszę z nią się walczyć, do kogo przejdzie ten strumień, a ona mnie po prostu na hitsa bierze? No, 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 no. Ten śmierciożerca mi tutaj przeszkadza. No i ja nie wierzę, no. No to przegram, no bo nie ma innej opcji. Dobra, jeszcze jest jakaś mała szansa, no ale... Bądźmy realistami.
Dobra, jestem realistą i stwierdzę, że wygram. <laughs> No i co myślisz, że jesteś fajna? Mamy Zgredka. Naszą tajną broń. Oh yeah. Żartowałem, znaczy się żyrandol. Zgredek w hełmie robotnika. He's like a engineer. <laughs> Sztyletcem rzuć jeszcze. Rybą? I co zrobił, że niby się Zgredek udławił tą rybą, co? A nie, że go przytrzasnęło. I rozpołowiło. Okej. Smutno. Nawet postawili mu zamek z piasku. Ze skarpetą na maszcie. <sighs> Koniec Insygnii Śmierci części pierwszej. Jej, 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 jej. Dobra, troszkę zmieniłem zdanie. Może nie będę grał dwóch poziomów, bo troszkę za długo będzie. A ja wiem, jak wy się przy mnie nudzicie. <laughs> Dobra, żartuję. Przecież wiem, jak mnie lubicie. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Myślałem, że będzie równa sumka tutaj. Eee, a może U się zmienia, no. No dokończę tę opowieść, dokończę. Samotna wyspa pośród... No, pośród w sumie niczego. Tak. Teraz już wiecie. Voldemort jest nekrofilem. To wyglądało troszkę dwuznacznie. No. Mhm. To teraz będziemy mieli kolejne insygnia. Ja chcę to przewienąć. Puszczają mi napisy końcowe, jakby to miał być koniec. Dobra, to w takim razie się żegnamy. Ta seria była ekstra, no. Yy, znaczy, no gra w sumie, bo seria to była jaka była. Dobra, zobaczymy się następnym razem, bo już mi się nie chce czekać do końca. Komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie, łapki w górę. Dobra rzecz, ja lubię, komentarze też, wiesz, wiecie, lubię. A jeszcze lepiej było, jakbyście subskrybowali, więc do zobaczenia, strzałeczka.